Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj jest dwudziesty dzień zdrapkomasów. Nawet nie wiem, kiedy to y, umykło nam tak szybciutko. No dwudziesty dzień, już niedługo będzie Wigilia, będą święta. I tu jest y, <laughs> dwudziesta koperta zdrapkomasowa, więc zapraszam do oglądania, co jest w środku. Moi kochani, dzisiaj sobie zobaczymy za chwileczkę, co jest pod dwudziestką, ale sobie też tak pomyślałam, że dzisiaj wydrapię znowu Januszka. <laughs> Może będzie znowu hojny dla mnie i mi tutaj jakąś stówkę da na święta. No mam taką nadzieję. Januszku, pamiętaj, ja Cię bardzo lubię i ja Cię tutaj dopieszczę dzisiaj w czasie tego drapingu. Będę ścierać dokładnie, nie będę szukać tutaj <laughs> nie wiadomo czego, jak to przypominam było za czasów pierwszej stówki, którą wydrapałam w Januszowym milionie. <clears throat> Tak w sumie to myślałam, że pięćdziesiąt, ale wyszło, że mam sto złotych w tej zdrapce, więc moi kochani, trzeba uważać, yy, trzeba znać literki kontrolne i drugi raz też yy, <laughs> tutaj w Januszowym milionie wygrałam stówkę, ale to już poza odcinkiem, ale oczywiście ja się pochwaliłam Wam, prawda? Więc i może tym razem Janusz będzie taki hojny. Yy, no tak, wygrywające liczby. Tutaj wydrapę, a później twoje liczby. No, zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że literki kontrolne H, H, H mi się tutaj pokażą. <laughs> No ale tradycyjnie, moi kochani, zaczniemy od świątecznego odliczania i sprawdzamy, co jest w polu dwadzieścia. Czy będzie tutaj prezent? Zaraz się okaże, moi kochani. No niestety, anioł, moi kochani, anioł, ale no, szkoda. Ten aniołek niby taki sympatyczny, ale niestety, ale wygranej mi tutaj nie przyniósł. Dobra, no to zaczynamy drapać Januszka. Januszku, pamiętaj, tutaj proszę stówkę albo chociaż zwrot, <laughs> żeby był. Dobra, jedziemy z tym tematem. I tak, mamy liczby. czternaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt sześć. No i sprawdzamy teraz, czy wygranych coś jest.
Yy, tu jest czterdzieści siedem, nie mam. W ogóle zauważyłam, że tu są pincetki wszędzie. Yy, pliki pincetek. <laughs> No, fajnie. Mogłabym pincetkę wygrać. A można pincet wygrać? O, można pincet wygrać, więc <laughs> kochani, jakby mi się tak pincetka trafiła, to super by było. dwadzieścia dwa nie ma, czterdziestki również nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści trzy też nie ma, w ogóle trzydziestek nie ma, czterdzieści pięć obok. <laughs> Nie, ja nie chcę oboków, ja chcę konkret. trzydzieści siedem nie ma trzydziestek, pięćdziesiąt jeden też nie ma, trzydzieści dwa nie ma, pięćdziesiąt siedem, o pięćdziesiąt sześć mam, ale pięćdziesięciu siedmiu nie mam. Szesnastka też nie mam. pięćdziesiąt osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, dwadzieścia sześć, kochani, dwadzieścia sześć nie ma, no. Nie podoba mi się ten czterdzieści sześć. Januszku, proszę, ja cię tutaj wydrapuję. Dbam, żeby ładnie cię wydrapać, a ty mi nie dajesz żadnej wygranej. Co się dzieje? Znowu obok. Niedobry znak. czterdzieści jeden również nie ma. No chociaż żeby z dwudziestka mi się trafiła. trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia siedem, kochani, również nie ma. <laughs> Jest obok, jest dwadzieścia osiem. dwadzieścia pięć nie ma. siedemnaście nie ma. Trzydziestki nie ma i kochani pięćdziesiąt trzy nie ma. Janusz, serce mi łamiesz. Czemu tutaj nie ma żadnej wygranej? Nie no, sprawdzę literki kontrolne, żeby nie było, bo może jestem ślepa, mam taką cichą nadzieję. O, nie, Janusz, łamiesz serce. Co to jest? Lotto mi łamie serce. Janusz, no niestety H i J widzę. Dwie literki kontrolne, żadnej wygranej nie ma. Nic nie przeoczyłam, a szkoda, no. Janusz, złamałeś mi serce. Naprawdę. Ach, płaczę po prostu y, łzami. <laughs> Dobra, kochani, mm, sprawdzam. Y, tutaj zdrapeczka, jaka jest. Co tu jest? Zdrapeczka pod numerem dwadzieścia w kopercie. Ile jest tych zdrapeczek? Kochani, dwie. No jeszcze tu może być główna wygrana. Słuchajcie, no. Tak powiedziałam w ogóle komuś w komentarzu, już nie pamiętam komu, ale na pewno Widzowi mojemu, który ogląda zdrapmasy, że jeżeli wygram główną nagrodę w tym w tych zdrapmasach w ogóle, nie w odcinku, tylko w zdrapmasach, no to funduję wszystkim nagrody. Powiem wam, nie pomyślałam o kieszonkowym, bo jak tak stówę wygram, to nie. No, powiem wam, że no może coś ufunduję wtedy moim widzom yy, fajnego za tą stówę, no ale zobaczymy. Czy wygram tą główną wygraną w tej zdrapce, no bo za stówę trochę tych osób bierze udział w konkursie, to ja nie wiem, czy coś by fajnego tak można im zafundować. Ale jakbym wygrała, słuchajcie, czterdzieści tysięcy w lotku, bo to jest czterdzieści tysięcy do wygrania, no to słuchajcie, mogę poszaleć. <laughs> Dobra, to najpierw sprawdzamy, czy tutaj jest główna wygrana w kieszonkowym. O, jest plik, kochani, <laughs> może będzie. Za chwileczkę zobaczymy. O, <laughs> następny plik. No, ciekawa zdrapka. <laughs> Trzeci plik. Robi się gorąco, moi kochani. I czwarty plik. No słuchajcie. Cztery pliki yy, <laughs> w kieszonkowym. I słuchajcie, no. Może tu być góra dwadzieścia złotych z tego, co widzę. Więc głównej na pewno nie ma. <laughs> No niestety. No ale może z dwadzieścia złotych wpadnie. Zaraz sprawdzamy, ile tu mamy. <laughs> Złotówkę. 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 I dwa złote, czyli piątka mi wpadła. Kochani, to jest prawie stówa. To jest chyba drugi stopień. Zobaczcie, ja jestem w szoku. Zobaczcie, drugi stopień yy, wygranej. Po prostu jak na kieszonkowe to jestem bardzo w dużym szoku. Bardzo fajna zdrapka. Interesująca, chociaż myślałam, że tutaj... Nie no, mogę dwadzieścia złotych? No nie mogę, co ja gadam? Jeny, góra pięć złotych albo sto. Więc było do przewidzenia, co ja <laughs> mówię, dwadzieścia złotych odpłynęłam. <laughs> Ja nie wiem, o czym ja czasem myślę. <laughs> Popatrzyłam, no gdzie dwadzieścia, to nie ma dwudziestu złotych. Jeny, jaki wstyd. No ale dobra. Y, powiedzmy, że to się wycięło z waszych umysłów i z waszej pamięci. Y, tu po prostu jest pięć złotych, y, no bo tyle <laughs> mogłam tylko wygrać. <laughs> Ja to czasem jak nieprzytomna, no ale dobra, spoko. Spoko, no. Cztery pliki. Czy ktokolwiek miał cztery pliki? Nie, jestem pierwsza. <laughs> Dobra, zapomnijmy. <laughs> Mm, dobra, sprawdzamy dalej. Czy mamy słonia? Mamy puchacza. Nie chcemy puchacza, motylka. Nie, nie chcemy motylka. Rybkę. A tu pewnie słoń. Wow, mam słonia! <laughs> O! No może tutaj zobaczymy. A ile tu mogę wygrać w ogóle? No słuchajcie, jakbym tak tysiąca wygrała, to wcale bym się nie obraziła. No ale dobra, e, sprawdzamy. Trzy, dwa, jeden, ciach. O nie, złotówka. Znaczy dobrze, jest złotówka, jest zwrot. Woohoo! <laughs> Dobra, kochani. Podsumując, to tak. W kieszonkowym są cztery pliki. No i <laughs> miało być dwadzieścia złotych, chociaż tutaj nie ma żadnego dwudziestu. <laughs> Nie, ja po prostu nie myślę czasem. Mam czasem takie jakieś, nie wiem, ym, zaćmienie. No ale spoko. Yy, I tak, tutaj mam tak pięć złotych. Tu mam sześć złotych w sumie razem z tą zdrapeczką. W świątecznym odliczaniu niestety, ale dzisiaj pojawił się anioł yy, i Janusz. Gdzie tego Janusza położyłam? Tam daleko. Muszę się troszeczkę o, przemieścić musiałam. I tu Janusz. Niestety Janusz złamał mi serce. No i wyszło jak wyszło. Miała być wielka miłość, miała być stówa, a niestety nie ma nic. Kochani, no ale dobrze, niech tak będzie. Pamiętajcie e, o subskrypcji, jeżeli jesteście nowi, e, o komentarzu, e, który jest potrzebny do wzięcia udziału w konkursie. No i przede wszystkim, mm, co jeszcze? <laughs> Pamiętajcie o oglądaniu reklam, bo fajnie by było zarobić na święta troszkę, a też chciałabym, żebyście mnie tutaj jakoś wspomogli. To bardzo miłe z waszej strony, jeżeli oglądacie reklamy od A do Z, bez przewijania, bo jak prze, prze, przemijacie te reklamy, to, no to jest nie, niedobrze. Dla takiego <laughs> youtubera jak ja. No, dobra kochani, nie będę przeciągać. Do zobaczenia. No i <laughs> mam nadzieję, że w następnych zdrapmasach się usłyszymy. Do zobaczenia i pa pa!